Nadwaga i otyłość u psów to poważne problemy zdrowotne, które dotykają coraz większą liczbę naszych czworonożnych przyjaciół. Jednak z odpowiednią dietą i aktywnością fizyczną możemy pomóc naszym psom wrócić do zdrowia i pełni życia. Świadome żywienie psa to książka, która odpowie Ci na wiele pytań. Link do książki w opisie filmu. Pierwszym krokiem w leczeniu nadwagi jest diagnoza. Lekarz weterynarii oceni kondycję psa, używając wskaźnika BCS, aby określić, czy pies ma nadwagę lub otyłość. W większości przypadków problem wynika z błędów żywieniowych, które możemy skorygować. Podstawą leczenia dietetycznego jest racjonalne podejście do komponowania dawek pokarmowych. Odpowiednie składniki mogą wspierać uczucie sytości, co jest kluczowe w walce z nadwagą. Białko, błonnik, tłuszcze i węglowodany – każdy z tych składników odgrywa rolę w procesie regulacji wagi. Na przykład białko ma największy wpływ na długoterminowe uczucie sytości, podczas gdy błonnik wspomaga trawienie i zmniejsza uczucie głodu. Smakowitość i strawność pokarmu mają ogromny wpływ na chęć psa do jedzenia. Psy rozróżniają 5 smaków, ale to węch jest kluczowy w ocenie jakości jedzenia. Mechanoreceptory w żołądku psa odgrywają ważną rolę w hamowaniu apetytu, co możemy wykorzystać w regulacji wagi. Każdy składnik odżywczy pełni unikalną rolę. Wysokiej jakości białko zapewnia długotrwałe uczucie sytości, podczas gdy tłuszcze wpływają na smakowitość karmy, choć ich nadmiar może być problematyczny. Błonnik z kolei wspiera prawidłową pracę przewodu pokarmowego i pomaga w odchudzaniu. Przygotowanie odpowiedniej diety dla psa nie musi być trudne. Oto przykłady składników, które mogą wspierać zdrową wagę u psów. Wybieraj produkty o wysokim indeksie sytości, aby Twój pies czuł się najedzony, nawet przy zmniejszonej ilości kalorii. Kontrola wagi psa to proces, który wymaga zaangażowania, ale jest w pełni osiągalny. Regularne konsultacje z weterynarzem, odpowiednia dieta i zwiększona aktywność fizyczna to klucz do sukcesu. Pamiętaj, że zdrowy pies to szczęśliwy pies. Jeśli masz pytania dotyczące diety Twojego psa, skonsultuj się ze swoim lekarzem weterynarii lub dietetykiem weterynaryjnym. Razem możemy zapewnić Twojemu psu długie i zdrowe życie. Sprawdź też książkę Świadome żywienie psa, do której link znajdziesz w opisie filmu.